I specjalnie dla Was w fontannę wjeżdżam. Będę mógł, ale się opalę szybciej. Cudownie, włączyli fontanny. Oj, zboczyłem trochę. Uwaga na sprzęt, ale atrakcje co. Specjalnie dla Was i pan w kapeluszu. I dzieciaki pod syrenką. Przejechałem. O, hamulec. Nie włączyłem? Czy włączyłem hamulec? A, cały czas leci także. I narodowy od razu. No. O i tutaj wycieczka pod syrenką. Atrakcja. I w pięknych okolicznościach przyrody śniadanie mistrzów, czyli tradycyjny, ale pięknie w chmurach rewolucja, czyli tradycyjnie śledzik na raz z cebulką, bułeczka i na deser pączek. Jeszcze zobaczcie, jak pięknie można zrobić zbiorowe zdjęcie całej grupy. Zebrać dzieciaczki, grzecznie stoją i pozują do zdjęcia. To jest normalnie z 40 osób. Pięknie. Piękna historia. Gołąbki niestety niczym się nie poczęstuję, bo śledzia jem. O, i wróbelek jest. Także jedząc na łonie przyrody macie gości, towarzyszy. Każdy by coś zjadł. No bułeczki, kawałek wam zrzucę zaraz. Bo one się zaczęły zlatywać wszystkie, bo tu jeszcze mam pączka na deser. No ale pączka na tle narodowym to nie zobaczycie nigdzie, tylko w naszej telewizji. Remba TV. Wiele atrakcji jest takich. Pokażę wam jeszcze tulipany tu na tle tych fontan naziemnych, przez które przejechałem rowerkiem. Pięknie. No i już panie wychowawczyni nie dzieci postraszyły, żeby absolutnie w fontanny nie wchodziły, bo nikt ich mokrych do autobusu nie wpuści. No i już dzieci na starcie życia zestresowane. Zakazy, ciągłe zakazy.
Nakaz, zero przyjemności. A ja oczywiście po zjedzeniu posiłku, teraz na tle syrenki, on z nadzieniem jest czekoladowym ten pączek, ale chmury są piękne. Ja jak zjem, to przejadę tą fontanną znowu przez środek, to lekko się ochłodzić. A to już dla znajomych pokazuję tylko, że zakładam teraz kultową kamizelkę grupy 21 i w niej będę dzisiaj już dalszą wycieczkę przemierzał Warszawę w tej kamizelce. I pod fontanną też. To już mam tą kamizelkę i ruszam za chwilę. Przez tą fontannę drugi raz przejadę. Tak, tu z wyjścia od stacji metra Nauki Kopernik. Ale mi się coś tego. Piękne te rewolucje chmura. Jedziemy przez środek znowu sobie fontanienką. O, ale daje, zobaczcie, jakby olbrzymi deszcz padał, ale postaram się nie wjeżdżać na te. Ale przyjemnie. W takim upale szczególnie to fajnie tutaj się jedzie, bo wtedy całe, ale gadki mam całe mokre. Także będę prosił o zmianę bielizny. Ale fajosko. I z tej perspektywy jeszcze wam ślady roweru. I zobaczcie, z tej perspektywy pięknie syrenka, fontanienki. Cudowny widok. Pozdrawiam Was, lecę dalej z trasy. Inne atrakcje jeszcze będą, bo jeszcze zaległy materiał nieopublikowany. Cześć!